Dzień dobry kochani, a właściwie dobry wieczór, bo u mnie to już godzina dwudziesta druga zero trzy. Witam Was serdecznie na moim kanale Poszkodowani przez Piotra Tymochowicza, Artura Kuklińskiego. Witam Was, Hany z Kambodży. Kochani, to krótko i zwięzło to dla Piotra Tymochowicza. Cytuję. Tymochowicz, co powiedziałeś? Twoje fakty. To, co opowiada Nowak, to oczywiście setki bzdur. On sam nie wprowadził nikogo do Qlogos, jego syn Mateusz Nowak rzeczywiście pomagał przy wprowadzaniu ludzi. Stop. Tymochowicz. Gdyby nie my, gdyby nie to, że zaczęliśmy pracować i to ostro, to byśmy miał w ogóle ludzi w projekcie. Trzeba od tego zacząć. To jest raz. Dwa. Ja wprowadzał ludzi nie przez ciebie poleconych, bo ty nie miałeś takich ludzi w ogóle. Do ciebie nie chciał nikt przyjść, bo ci ludzie nie ufali. Trzy. Posłuchaj mnie dalej. Ale tylko dlatego, że sam przekierowywałem do niego nowe osoby, bo współpracowałem z synem ojca i chciałem pomóc, by mieli pieniądze z prowizji. Ty zakłamany kłamco. Ty zakłamany oszuście. Jako pomóc? Z czym ty chciałeś mi pomóc? Z tym, że chciałeś ode mnie na Coca-Cola, bo żeś nie miał pieniędzy, jak do Antolat wylądowałeś, nie miałeś pieniędzy. Pamiętasz, mam ci pokazać pismo, to ci pokażę. Jak prosiłeś o Coca-Cola, żebyś ci przywiózł, bo bałem się, że może kurwa już z tobą jest koniec. Zapomniałeś o tym? Bo ja nie. Gdyby Nowak wprowadził ludzi za milion dolarów, miałby prowizję w wysokości piętnaście tysięcy dolarów. Tak, Tymochowicz, tyle bych miał. A niestety nie dostałem ani złotka śmierdzący chamie. To jest kompletny nonsens. Jeżeli to jest kompletny nonsens, Tymochowicz, to przygotuj się na rewelacja. Jutro udaję się do banku A B A, wyciągam wszystkie wyciągi dokładne z wszystkich naszych kont, ile przelaliśmy pieniędzy. Zacząłeś grać ostro, chcesz robić z siebie wariata i oszusta, a czy czystego, a ze mnie oszusta, to ja ci pokażę, z kim zagrałeś. Jutro udaję się osobiście do banku, wyciągam wszystko, wszystkie dokumenty, które zostały spisane, każdy człowiek i publicznie publikuję każdego jednego, kto wpłacił pieniądze. Przykro mi ludzie, sorry. To jest ważne dla wszystkich. Nie będzie kłamać ten oszust, że nie wprowadziłeś ludzi i że nie było tylu ludzi. Powiedziałem milion dolarów dlatego, że tam jest około sześćset pięćdziesiąt do siedmiuset tysięcy dolarów wprowadzonych ludzi, a dodatkowo kupowali pakiety, upcoiny, inne rzeczy. Więc nazbierało się około miliona dolarów. To tyle, co chciałem przekazać z tego najważniejszego, ale czytajmy dalej.
Nowakowi marzy się kariera medialna. Nie Tymochowicz. To przez ciebie, głąbie, jo musza się męczyć z karierą medialną. Jo, mnie marzy się wycieczki, ludzie, ciepłe klimaty, moja rodzinka, przyjemność i miłe wspomnienia. Nie ty, chamie, i nie twoi zasrany fiulogos. Bandyta Nowak zapowiada, że już to nie są żarty i załatwi sprawę do końca. Dziś o godzinie dwudziestej dowiemy się dokładnie, co miał na myśli. Tak, człowieku. Do końca załatwia sprawa. Pójdziesz siedzieć. I to ci gwarantuję. I nie strasz mnie więcej, nie strasz, bo naprawdę potrzebować będziesz pampersa i się zesrasz. Ostatnio ostrzeżenie dostałeś ode mnie. Ty i zapajdany Kukliński. Obydwoje. Jeżeli macie coś przeciwko mnie, to czemu czekacie dwadzieścia cztery godziny? Ja wam powiem, dlaczego czekam dwadzieścia cztery godziny. Dlatego, że to będzie jeden stek bzdur, który już sobie wymyślił przed tym, o dziecku z pedofilii, o różnych innych rzeczach, które już były, połączy w całość i zrobi filmik, bo tylko tyle na tyle go stać. To jest kawał debila. Ewentualnie może być jeden filmik, który mi posłał gościa na podpucha. Prawdopodobnie to jest gość na podpucha, bo się nie odzywał, dzisiaj miał się odezwać. Dowiemy się dokładnie. Jak nie przyjdzie laptop, to wszystko wiem. To chciał adres. A najprawdopodobniej tak było, ale nie wie jednego, że każda moja rozmowa jest nagrana i że Grzegorz czuł, że to jest podstęp. Tymochowicz, ty głupi durniu, ty nie wiesz, z kim ty grosz naprawdę. Chciałeś walki, to ci pokorza. Kolejna rzecz. Chciałem udostępnić wszystko, co wiem o twojej niby żonie, ale szkoda mi tej dziewczyny i szkoda mi tych ludzi. Nie będę taką podłą świnią wredną jak ty, żeby wyciągać rodzinne sprawy. Więc dam se spokój, zostawiaj ich w spokoju. I twoja była żona, i wszystkich, bo nie będę się zniżał do twojego poziomu, bo to ty zniżasz się tak nisko, ale nie ja. Piotr Tymochowicz, bandyta, Nowak, mówi, że nie może publicznie ujawnić, co teraz planuje. Nie szkodzi, my tu dziś ujawnimy o dwudziestej czasu polskiego. Poczekam w takim razie do godziny dwudziestej i zmieniam mój repertuar na godzinę dwudziesta pierwsza. Kochani, dziś Zoom o godzinie dwudziestej pierwszej zero zero albo później, powiedzmy za zakończeniem Piotra Tymochowicza, jak ujawni już to, co ma. Bo ja wam powiem, co ma. Ma wielkie jedno gówno Tylko jakieś brednie i bajki, ale ja się cieszę, Tymochowicz. Ty sam się pogrążasz, do mnie ludzie dzwonią, że nigdy by do takiego głąba nie przystąpili, nie chcą już nic wspólnego z tobą mieć. I wiem, dlaczego to robisz. To jest twój koniec. Zbliżył się twój koniec. Ludzie, nie masz klientów, nie masz y, już y, ludzi, którzy ci lajkują, nie masz ludzi w projekcie, którzy ci pogłaskają po głowie i powiedzą, że jest cudowny, musisz się sam dowartościowywać. I dlatego to robisz, Tymochowicz. Jesteś po prostu jednym wielkim durniem. Dziś Piotr Król powiedział krótko definicja twojej yy, oceny psychologa profesora Starowicza. Wystarczyło mi to, a że ja mam całość, oryginał, to wiem, co tam jest napisane, wiem, jakim jesteś podłym człowiekiem, jakim po prostu jesteś beznadziejnym durniem, schizofrenikiem, schizofrenią dwubiegunową, a może trzy, a może cztery, bo już nawet nie wiem. Ale to może być tylko dlatego, że grosz, bo wie, że mógłbyś siedzieć. A ponieważ znam twoje podstępy, to mnie nie nabierzesz na te głupoty. Bandyta mówi o swojej motywacji, mówi o tym, jak bardzo jest szczęśliwy w szczerzej nienawiści i, i szerzenia nienawiści. Z tego jeszcze ludzie mu za to wszystko płacą. Tak, durniu, ludzie płacą za to, co jest prawdziwie uczciwe. Ludzie wpłacają ludziom tym pieniądze, którzy są uczciwi i mówią prawda. Nie takim gnojom, chamom, wrednym, podłym jak wy dwaj. Dwaj wredne, podłe, ohydne, zakłamane, zafałszowane typy. Czy to nie jest patologia? Nie. Patologią to jesteś, durniu, ty, Kukliński i parę jeszcze innych ludzi, którzy po prostu nie wiedzą, co robią i co czynią. To tyle, co miałem ci do przekazania. I czekam z niecierpliwością na godzinę dwudziesta zero zero. Mam nadzieję, że się nie zesrasz i naprawdę wyciągniesz na mnie jakieś konkretne rzeczy. Bo jeżeli nie, no to przesrane będzie po prostu. Znowu się załamię. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia dziś na Zoomie po dwudziestej w waszym Zoomie. Trzymajcie się, kochani, żegnam was, Hannes Młody, pozdrawiam.